Witam Was serdecznie, kochani, w sobotę. Pogoda na dworze jest bardzo ładna. Troszeczkę wiatr wieje. dwadzieścia jeden stopni w tej chwili. I mam do, Wam do przedstawienia moje denko, co zużyłam. Maseczka awokado. Nawilżająca, bardzo fajnie nawilża. Puder. Zaraz Wam pokażę, że zużyłam do końca. Troszeczkę na końcu się pokruszył. Do końca zużyłam, takie fajne lustereczko było. Bardzo fajnie się nakładało, odpowiedni kolor. Następnie peeling Body Boom z pestek jagód. Też bardzo fajny. Jeżeli ktoś chce taki peeling mocniejszy, to polecam nie rozrabiać, tylko suchy nakładać, a jeżeli ktoś chce taki, taki mocny peeling, no to może sobie rozrobić żelem, trochę żelu i albo, albo z wodą. Bardzo ładny zapach miał. Następnie takie miałam z Auchana bio płatki kosmetyczne. Nie rozwarstwiały się, bardzo fajne. Tutaj z Orientany żel z kurkumą. Dawał efekt nawilżenia i lekko łagodził moje zaczerwienienie na policzkach. trzydzieści gram. Może do niego wrócę jeszcze. Krem z Bielendy. Nawilżenie, bardzo fajnie nawilżał, delikatny zapach. Antyperspirant z Rexony. Fajne odświeżenie dawał. Mgiełka hydrolat do twarzy, ciała. Werbena. Fajne odświeżenie. Stosowałam w szczególności na twarz, ale na włosy też czasami. Następnie Bibio z peptydami, płyn miceralny. Troszeczkę dla mnie za mocno nawilżający. Lepszy by był do cery lekko suchej lub naturalnej. Miałam cerę mieszaną. Następnie odżywka. Nie była taka jakaś mocny zapach, bardzo fajna. Może kiedyś jeszcze do niej wrócę.
Krem kremowy, żel myjący. Bardzo fajny, delikatny. Nadawał się też do zmywania z oczu, z tym, że nie zmywał dobrze tuszu. Ale fajny, delikatny. I fajny zapach, delikatny. Tutaj odżywka proteinowa, słodki zapach i bardzo fajny. Fajnie się go nakładało. Efektów jakichś tak po tej próbce nie zauważyłam, bo to jest pięćdziesiąt mililitrów, ale na pewno ponownie kupię. I szampon. I to już będzie ostatnia propozycja. Szampon suchy, kwiatowy. Fajny, ale efekt taki średni. Nie wiem, czy ponownie wrócę do niego. Dziękuję bardzo za oglądanie. Aha, i jeszcze co do rozdania, to Wam pokażę. W takim będzie pudełku produkty do rozdania. Bibułkę oczywiście i naklejkę zmienię. Przypominam, że jest tutaj balsam, gumeczka, dwie gąbeczki, dziesięć sztuk płatków pod oczy, dwie sztuki yy, maseczki w płachcie, krem pod oczy, tusz do rzęs. Dojdzie jeszcze taki płyn Bibio, który miałam w poprzedniej z Pure Beauty Boxa. Taki lizaczek dokładam. Próbkę kremu z Indigo. Klamereczki takie do włosów. Taki lakier do, hybrydowy do paznokci i pilniczek. Jest rozpakowany, ale nie był wcale używany. Będzie przewiązany taką tasiemeczką. Już niedużo brakuje do rozdania na tysiąc dwieście pięćdziesiąt subskrypcji, bo jest w tej chwili tysiąc dwieście trzydzieści cztery. Także zapraszam do subskrybowania. Dziękuję bardzo tym, którzy subskrybują kanał nasz i życzymy miłego, udanego weekendu. Przede wszystkim słoneczka życzymy. Buziaczki, pa pa.
Na razie pięć tulipanów. I tu jeszcze będą tulipanki. Tu piwonia. I tutaj będzie krzak kwitnął za jakiś czas. Pogoda jest bardzo ładna, lekki wiaterek. Bardzo ciepło jest. Takie ładne fioletowe kwiatuszki zakwitły.
Kto pierwszy teraz? Stop. Stop, teraz mówisz. Halo.